Ja będę zabezpieczał miejsce zdarzenia. Tak jak powiedziałem, dwie osoby ranne. Przyślij karetkę, straż pożarną.
Osobę poszkodowaną. Próbują również udzielić pierwszej pomocy, tak? Teraz komentarz odnośnie działań Straży Pożarnej dokona pan ze Straży Pożarnej.
Jeden samochód to jest samochód gaśniczy, drugi samochód to jest samochód ratownictwa techniki. Dowódca akcji przeprowadza rozpoznanie osobowy.
Na przejeździe kolejowym doszło do zderzenia drezyny wykonującej prace gospodarcze z samochodem osobowym, który nierozważnie gdzieś tędy przejeżdżał. W wyniku tego zdarzenia jedna osoba została poszkodowana, jedna właściwie, która podróżowała tym samochodem osobowym. W wyniku tego zdarzenia odniosła ogólne obrażenia ciała. Mówię ogólne, bo tej oceny dokona już zespół ratownictwa medycznego po dojeździe do szpitala. Zadaniem ratowników było wykonanie dostępu do osób, osoby poszkodowanej, ugaszenie pożaru, udzielenie pierwszej pomocy przedmedycznej dla osoby poszkodowanej, przekazanie zespołowi pogotowia ratunkowego i dalszej czynności wykonywania innych działań ratowniczych przy tym zdarzeniu. Zdarzenia przy transporcie kolejowym trzeba szczególną uwagę zwrócić. Po pierwsze na fakt, iż mamy do czynienia tutaj z napięciem, czyli z trakcją elektryczną. To też jest ba- bardzo ważny element. Ratownicy już jadąc do zdarzenia uzyskują informacje od, z miejskiego stanowiska kierowania, bo udając się, muszą, dowódca, który się udaje, musi mieć wszelkie informacje, z czym ma do czynienia, czy jest wyłączony prąd, czy jest taka potrzeba wyłączenia prądu, czy mamy do czynienia z jakim transportem, bo czy często tą trasą przewożone są materiały niebezpieczne.
Stosowne informacje co do zdarzenia, które miało miejsce. Zaprezentuję jeszcze sprzęt hydrauliczny.
Przeprowadzą działania. Ratownicy
Celem tej akcji, celem całej kampanii Bezpieczny Przejazd jest propagowanie zasad bezpiecznego przekraczania przejazdów kolejowych. Tak jak powiedziałem, statystyki są nieubłagalne i one wyraźnie pokazują, dziewięćdziesiąt dziewięć procent wypadków na przejazdach kolejowych powodują użytkownicy dróg. Stąd też powstał taki pomysł osiem lat temu, ażeby wspólnie z Komendą Główną Policji, Komendą Główną Straży Pożarnej, z wieloma, z wieloma instytucjami, w tym mediami, propagować akcję właśnie bezpiecznego przekraczania przejazdów kolejowych, ażeby zmniejszyć do minimum ilość wypadków i w tym ilość wypadków śmiertelnych. Od kilku lat prowadzimy bardzo ścisłe statystyki, zresztą kolej zawsze prowadziła ścisłe statystyki. Mogę powiedzieć w ten sposób. Wypadków nie przybywa, a to jest rzecz najważniejsza, jeżeli weźmiemy pod uwagę, jak dynamicznie wzrasta ilość pojazdów samochodowych. Skoro wypadków nie przybywa, to znakiem tego jakiś tam cel został osiągnięty. Polskie linie kolejowe składają się z dwudziestu trzech zakładów. I w dwudziestu trzech zakładach, w dwudziestu trzech miejscach w Polsce w dniu dzisiejszym o godzinie dziesiątej takie symulacje wypadku na przejeździe kolejowym się odbyły.
Nie ma, ewentualnie pojazd możemy spalować. Zakładamy, że
Akcję ratowniczą Państwowej Straży
Powiadomiliśmy wszystkie służby ratunkowe. Jako pierwszy na miejscu zjawił się nasz patrol policyjny. Do zadań policjantów w tej sytuacji należy przede wszystkim zabezpieczenie miejsca zdarzenia, a jeszcze wcześniej udzielenie pierwszej pomocy ofierze wypadku. Tutaj mieliśmy taką sytuację, troszeczkę inaczej niż w scenariuszu. Samochód zaczął się szybciej palić, policjanci musieli zareagować, wyciągnęli, udzielili pierwszej pomocy. W tej chwili zabezpieczamy miejsce zdarzenia, jak też okoliczne skrzyżowania. Udrażniamy ruch, organizujemy objazdy. Do zadań policjantów w takich sytuacjach należy również, czego już w harmonogramie tych ćwiczeń nie ma, przeprowadzenie po zakończeniu akcji ratowniczej tych działań procesowych, czyli oględziny miejsca zdarzenia, dokumentacja fotograficzna, dokumentacja filmowa. Takie czynności odbywałyby się po usunięciu już, po usunięciu zagrożenia. W takiej sytuacji przyjeżdża na miejsce prokurator, przyjeżdżają policjanci, technicy kryminalistyki i prowadzimy dalej działania procesowe.
Tutaj jest usunięte zdarzenie, samochód.